Witajcie. My już jesteśmy przygotowani i jedziemy do Wenecji, więc jak tam dojedziemy, to pokażemy co i jak, więc na razie.
Mano. Jo, no na razie.
Jesteśmy teraz w Wenecji, a wy razem z nami pozwiedzacie. Teraz nie wiem, gdzie idziemy dokładnie, gdzieś nas pan Paweł prowadzi, a gdzie dokładnie to się okaże.
No.
I no, do następnego ujęcia na razie.
No na razie.
Teraz właśnie robimy wyzwania różne i chodzimy po targach. Kuba, co dodasz od siebie?
Wenecja jest super, aczkolwiek <laughs> śmierdzi i no zadania są beznadziejne.
Prawda, prawda. A teraz...
W niektórych miejscach trzeba aż 2 km zejść.
No. Ale tak oto nawet Wenecja w sumie jest spoczko.
No nie narzekam, całkiem fajnie.
No.
Ładnie tutaj.
No może gdzieniegdzie trochę śmierdzi, ale tak oto git jest.
No właśnie.
No.
Widoczki są fajne, tam wszystko jakoś się układa.
Prawda. No. Więc to tyle. Widzimy się potem, jak wykonamy różne te już przeszkody, wyzwania. I to tyle.
Będziecie widzieli nas zmęczonych, ale poczekajcie.
Dokładnie, na razie.
Drodzy, my już jesteśmy jakby po przyjeździe z Wenecji i nagrywam to dopiero dzień później, ale nagrywam, żeby było zakończenie, więc widzimy się jutro, gdzie będą praktyki i to tyle, więc na razie i cześć.